Kolejny etap podróży, stoimy w tym momencie do tak zwanego will call, tam gdzie się odbiera bilety, ponieważ jeden z naszych biletów i przepustka na samochód nie są w formie fizycznej, więc musimy je po prostu odebrać. A gdzie będziemy później stali w kolejce, no to tego jeszcze nie wiadomo, zobaczymy. Nie widać na razie końca tej kolejki, więc ciężko powiedzieć, ile tu będziemy stali. Spójrzcie na to, jaki przepiękny wschód słońca. Jesteśmy około dziesięciu samochodów do bramy wjazdowej, ale niestety spędziliśmy tutaj już ostatnie trzydzieści pięć minut. Tak to wygląda dookoła mnie. Zobaczcie sobie. Ja jestem po nieprzespanej nocy, więc zapowiada się naprawdę grubo. Ostatnia bramka, moi drodzy, po ośmiu godzinach podróżowania dojechaliśmy do ostatniej bramki, gdzie odbywa się tak zwany rytuał przywitalny. Jeżeli nigdy tu nie byliście, to macie możliwość rzucić się w kurz, wytarzać i tak zacząć swojego Burning Mana. Nie jest to jakieś obligatoryjne, nie musicie tego robić, ale jeżeli chcecie, no to śmiało. O i widzicie, koleś, który wysiadł z tego samochodu, poszedł tam się tarzać w kurzu. No i gotowy na Burning Mana. Poszukiwanie miejsca kempingowego ciąg dalszy. Jedziemy właśnie wzdłuż tej zewnętrznej ulicy i szukamy miejscówki, która będzie w miarę blisko środka, ale też nie za blisko, żeby można było się spokojnie wyspać, jak będzie taka potrzeba.
Słuchajcie, moi drodzy, oficjalnie mogę powiedzieć, że skończyliśmy budować nasz obóz. Za chwileczkę powiem wam więcej, co zrobiliśmy i zobaczycie sobie, jak to wygląda w środku. Ale wyjechaliśmy ode mnie z mieszkania o godzinie dwunastej trzydzieści, czyli trzydzieści minut po północy. Dojechaliśmy tutaj około godziny ósmej, ósmej trzydzieści. Obóz skończyliśmy o dziesiątej czterdzieści pięć. Zbliża się południe, ja jestem po nieprzespanej nocy. Tak naprawdę każdy, Natan, Jowana, jesteśmy po prostu wykończeni w tym momencie. Dlatego teraz dokończymy rozstawiać jeszcze kuchnię, parę rzeczy. Muszę jeszcze parę rzeczy poprzestawiać w środku, w wanie i na pewno strzelimy krótką drzemkę i dopiero potem ruszymy na cały tutaj ten obszar i pokażę wam, jak to wygląda, moi drodzy, bo pomimo tego, że jest to pierwszy dzień, to jest już tutaj niesamowicie dużo ludzi ze względu na to, że większość z tych osób przyjechała na tak zwany Build Week, czyli tydzień, kiedy buduje się takie główne, duże, zorganizowane obozy, które robią taki wolontariat i na przykład gotują dla wszystkich tutaj imprezowiczów i artystów i tak dalej, i tak dalej. I ci ludzie przyjeżdżają dwa tygodnie, czasami tydzień wcześniej, żeby to wszystko zbudować. No i oczywiście jeszcze rzeźby i ta wielka drewniana kukła, która znajduje się na środku tego placu. Ale wracamy do obozu, pokażę wam, jak to wygląda. Ten mały zielony namiot jest to nasz prysznic.
i awaryjna toaleta. Łazienki są dosłownie minutę, półtorej minuty w tamtą stronę, ale tutaj mamy na takie awaryjne sytuacje, ale głównie to będzie służyło jako prysznic. Trzy rowery, van zaparkowany, mamy tą taką, jakby ten namiot taki weselny ze ścianami i tutaj kupiliśmy taki namiot w kształcie L. Jedyna rzecz, której nie dopatrzyliśmy, albo ja nie doczytałem, to to, że on jest połączony. Myśleliśmy, że to są dwa takie osobne namioty, więc musieliśmy sobie tam taką prowizoryczną ściankę zbudować, ale jest tutaj niesamowicie dużo miejsca. Zresztą za chwileczkę to zobaczycie od środka, jak to wygląda. No muszę wam powiedzieć, że jestem niesamowicie zadowolony z tego ustawienia i w ogóle z tego zestawu, bo wyszło to rewelacyjnie. Zresztą wieczorem, jak już odpalimy oświetlenie, muzyczkę, no to już będzie po prostu genialnie. A sąsiadów dookoła mamy na razie takich. Tutaj facet przywiózł łódkę na pustynię. Tutaj ludzie jeszcze się budują. Jest bardzo, bardzo dużo miejsca, bo powoli dopiero się wszyscy zjeżdżają. Mamy taką kanapę, z którą miałem ogromne trudności, żeby to nadmuchać, bo to trzeba po prostu nabrać powietrza, zacząć tym machać i potem zwinąć koniec. I można się na tym położyć albo można usiąść. To jest na maksa wygodne. Są tutaj również dwa krzesła w rogu. Tutaj krzesło Natana. Mamy stół, gdzie będziemy sobie gotować. Jeszcze kuchnia nie jest rozstawiona. Tutaj sypialnia Natana z tej strony. Mamy zrobioną ściankę. I tutaj nasza sypialnia, moja i Jowany. Nasze rzeczy, wszystko w kontenerze, bo w takim plastikowym, bo później będzie to wracało w tym pojemniku, żeby po prostu nie zakurzyć wana. Mamy dywanik, oświetlenie tutaj, cyk. I do tego jeszcze ledy takie kolorowe dookoła tutaj tego namiotu. Obok tutaj tego namiotu mamy prysznic, taki namiocik mały, miska, wiaderko na awaryjną toaletę, mata, no i tutaj jeszcze rowery. A jeszcze wam pokażę tutaj nasze małe centrum dowodzenia. Jest jedna bateria, tutaj jest podłączenie do moich solarów, tutaj jest lodóweczka. Wystawiłem ją po to, żeby po prostu sobie troszeczkę chłodniej pracowała. Tam reszta jeszcze rzeczy, które w tym momencie akurat nie są potrzebne i tym podobne jakieś tam kartony, opakowania z tego, co przywieźliśmy. Napoje, taśma, tutaj nasze butelki na wodę, dywanik właśnie przed samym vanem również. No i tak to wygląda. Jadę na swoim magicznym rowerze poszukać łazienki, bo jeszcze nie wiem, gdzie dokładnie są zlokalizowane. Wiem, że są bardzo blisko, bo patrzyłem na mapie, ale chyba to jest ta pierwsza w prawo. I chciałem wam od razu pokazać, jakie tutaj ludzie mają naprawdę wymyślne pojazdy. Spójrzcie na to. Tutaj jest taka mała ważka, a tutaj taka przeogromna. I one normalnie jeżdżą, świecą.
Bardzo fajnie to wygląda. Zbiorniki z gazem, głośniki, bo oczywiście są tutaj pomontowane takie miotacze płomieni. Spójrzcie na to, ktoś tutaj przywiózł swoją łódkę. Bardzo fajne mamy właśnie, bardzo fajnych sąsiadów mamy. Na razie tutaj ten obszar się powoli rozwija, więc na pewno będzie dużo, dużo więcej ludzi, bo widzicie, że jeszcze wszystko po trochę, po trochu świeci pustkami. Naprawdę spoko. Ludzie sobie porobili konkretne takie małe obozy. How's it going? <laughs> Bardzo przyjemnie to wszystko wygląda. Pierwsza jakaś taka większa imprezka, trochę więcej ludzi. Możecie sobie zobaczyć, jak fajnie są ludzie poubierani. Każdy naprawdę klimatycznie na maksa. No i tak, dojechaliśmy właśnie do takiego głównego, środkowego punktu tutaj na całym festiwalu Burning Man. Jest taki duży, duży camp, jest sklep z lodem nawet i chyba z innymi rzeczami, bo jest tam taka niesamowicie długa kolejka, możecie zobaczyć. I jest pełno, pełno fajnych rzeźb.
Yeah, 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 do it again. That bear didn't have enough. Fuck that bear. Fuck that bear. You like high fives, don't you? Yeah.
Jedziemy w tym momencie taką główną ulicą na samym środku tej tak zwanej plai, gdzie znajdują się wszystkie te rzeźby i znajduje się również ta statua tego kolesia, który zostanie po prostu spalony. A zobaczcie to. <laughs> Dziwny pojazd. Ta statua kolesia zostanie spalona w ostatni dzień festiwalu. Zostanie spalona również świątynia, w której ludzie składają osobiste ofiary. Mogliście o tym usłyszeć w poprzednim filmie. Ludzie przyjeżdżają tutaj, przyno-, przywożą jakieś osobiste rzeczy ludzi, którzy na przykład odeszli z ich życia, albo po prostu coś się stało w ich życiu i mają coś związanego z tym i przynoszą to tutaj do tej świątyni jako ofiarę i potem to wszystko zostaje spalone. W oddali możecie zobaczyć tą drewnianą kukłę, czyli kolesia, który zostanie spalony na koniec tego festiwalu. Jest to wszystko odgrodzone w tym momencie, ponieważ jest to jeszcze w trakcie budowy. Tak jak większość rzeźb i instalacji artystycznych znajdujących się tutaj na plai, czyli na tym miejscu, gdzie znajdują się wszystkie rzeźby.
Możecie zobaczyć, jaki ten teren jest po prostu przeogromny. I szczerze, jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie z festiwalem Burning Man, no to jestem niesamowicie pozytywnie zaskoczony i też troszeczkę przerażony rozmiarem tego przedsięwzięcia. Ten teren jest tak ogromny, tutaj jest tak dużo do zobaczenia, że ten tydzień to jest po prostu za mało. Ja sobie nie wyobrażam, żeby zobaczyć każdą instalację artystyczną, żeby odwiedzić każdy taki większy, zorganizowany obóz, na którym jest właśnie grana muzyka, albo dają jakieś jedzenie i tym podobne rzeczy. No jest tego tak dużo, moi drodzy. Naprawdę teraz będąc tutaj właśnie na festiwalu zastanawiam się, dlaczego zajęło mi to tyle lat. No jest z tym związane wiele rzeczy. Kilka razy próbowałem, niestety nie udało się dostać biletów, bo no jest bardzo ciężko dostać te bilety. Wiadomo, jest ograniczona liczba biletów, około chyba siedemdziesięciu pięciu tysięcy w tym roku. Plus obsługa, plus y, policja, pracownicy i tak dalej. Więc tych ludzi podejrzewam jest tutaj ponad osiemdziesiąt tysięcy. Ale no kurczę, no że ja się też naprawdę nie zebrałem i nie przyjechałem tutaj wcześniej. Ale no nie ma co żałować, moi drodzy. Jesteśmy tutaj dzisiaj, jesteśmy tutaj przez następne dziewięć dni, więc będziemy oglądać, co to przedsięwzięcie ma do zaoferowania. Natan, w kilku słowach pierwsze wrażenie na temat festiwalu.
E, podoba mi się.
Tak?
Tak. Myślę, że w sam raz jak na razie.
Jak na razie.
Jak na razie, no.
Jeszcze tak naprawdę impreza się nie zaczęła.
Nic tu się jeszcze nie zaczęło. Jest cisza przed burzą.
Tutaj bardzo ciekawa taka instalacja. Wygląda trochę jak taki las z takimi właśnie chodnikami przy szczycie drzew i w każdej z tych kolumn jest coś innego. Jest jakaś inna taka instalacja artystyczna. Niektóre są prostsze, niektóre bardziej skomplikowane, ale w każdej właśnie jest coś innego. Najpiękniejsze w tym festiwalu jest to, że każdy tutaj nosi, co mu się podoba. A jak nie chce niczego nosić, no to nie nosi niczego. Jest tutaj niesamowicie dużo ludzi, którzy po prostu chodzą nago.
No i tak, moi drodzy, outfit imprezowy założony, bo ruszamy właśnie na imprezę. Zobaczyć, co się dzieje ogólnie tutaj na pobliskich kempach. A spójrzcie, jaki przepiękny zachód słońca. Normalnie masakra, jest tyle kolorów. I z tej strony to samo, po prostu przepięknie. Mieszanka tego kurzu, chmur i kolorów jest po prostu niesamowita. Rower Natana, Jowany, mój i rząd Toi Toi z pięknym zachodem słońca. Wiem, że to GoPro nie oddaje tego, co się tutaj dzieje, ale spójrzcie na ten festiwal świateł. Wszystkie rowery pooświetlane, wszystkie rzeźby, wszystkie instalacje artystyczne. No po prostu świetnie to wygląda. Żałuję, że nie mam teraz takiej naprawdę konkretnej, dużej kamery, ale też tutaj w tym kurzu no nie jestem pewien, czy chciałbym ryzykować po prostu zniszczenie tego sprzętu. Spójrzcie na to, wybieracie sobie po prostu wrotki, które na was pasują, zakładacie, tak jak tutaj pan Nathan, i jazda!
Patrz, kurwa, ja zgubiłem kółko!
First you say no, you got some plans for the night, and then you stop and say,
Another brick in the wall.
To, co widzicie w dzisiejszym filmie, to zwykłe przygotowanie i zapoznanie się z terenem i z tym, gdzie co jest, a prawdziwy Burning Man zacznie się już w kolejnym filmie, także zapraszam do oglądania.